Wesel się, królowo.
Jeśli kochasz Maryję, jeśli kochasz Polskę, jeśli jesteś wdzięczny, że Maryja zechciała być naszą królową narodu polskiego, przyjdź trzeciego maja, Dzień Królowej Polski, Dzień Konstytucji trzeciego maja, do parku nad stawami w Oleśnicy, muszla koncertowa, godzina piętnasta. Tam razem będziemy dziękować naszej królowej za to wybraństwo, bo Polska zawsze zwyciężała z Maryją. Teraz też przyjdzie zwycięstwo przez Maryję.
Pochwalony Jezus Chrystus. Zbliżamy się do szczególnego okresu maryjnego. Maj jest poświęcony Maryi, a trzeci maj szczególnie Królowej Polski. I nie tylko Królowej Polski, ale Konstytucji też trzeciego maja. I chciałbym wszystkich, którzy będą mieli możliwość, zapraszam do Oleśnicy na modlitwę, ale i występ artystyczny przy ulicy Spacerowej, w pięknym parku nad stawami, amfiteatrze od godziny piętnastej. Chciejmy poczuć tę atmosferę majowych świąt poświęconych Maryi i poświęcić Maryi ten czas. Serdecznie zapraszam.
O godzinie piętnastej będzie modlitwa różańcowa, o szesnastej będzie koncert w wykonaniu pani Moniki Grajewskiej z zespołem z Warszawy. Będzie orkiestra dęta, będą jeszcze inni wykonawcy. Jedynie pozostaje nam prosić Matkę Bożą, patronkę tego spotkania maryjnego w Oleśnicy, o jej błogosławieństwo.
Wesel się, królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam Stali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wesel się, królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.